Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Aktualnie znajdujemy się w centrum Warszawy. Wymyśliłem naprawdę, ale to naprawdę zajebisty pomysł. Dredziarz jak zawsze jest negatywnie nastawiony do moich pomysłów, ale czego spodziewać się po tej brudnej...
Ale ja też.
W każdym razie, w dzisiejszym dniu, a w zasadzie w dzisiejszej nocy, calutką noc e, spędzimy w Warszawie, tylko że bez noclegu, a w zasadzie z noclegiem u naszej fanki bądź fana, e, bo zaraz mam zamiar napisać na Instagramie, kto pierwszy nas przenocuje.
Bez noclegu.
Gdzieś tutaj w okolicy.
Ale wiesz, że to jest chore, bo to może jakiś psycholog napisać, że może nas przenocować i, i skąd wiesz? Ja rozumiem, że jak do nas przyjeżdżają, ale my do kogoś, no to to już nie jest.
Poda, podaj mi
Daj spokój, Wiolka.
Dobra, Wiola.
jakiekolwiek argumenty, dla, dlaczego miałbym się zgodzić, a nie teraz spędzić miło czas w Warszawie, jest noc, mógłbym iść do jakiegoś klubu, na jakąś imprezę, spędzić fajnie czas. Nie!
Arg...
Ty wolałeś nagrać odcinek!
I mi poda, i mi podaj argumenty, dlaczego nie mam iść nim.
Argument jest taki, argument jest taki, że mamy daily i musimy zrobić fajny film, który, który będą
Aha,
A, ale
oglądać widzowie.
okej.
możemy zrobić odcinek, że idziemy do klubów, że się fajnie bawimy, pijemy,
Ale...
Ale gdzie wy chcecie
bla, bla, bla.
Możemy nagrać fajnego vloga.
do klubu iść w poniedziałek?
Ale jak my nagramy w ogóle w klubie, jak w klubie będzie dźwięk za głośno jest w klubie?
No.
A poza tym jest poniedziałek, kto
Proszę
No to będziemy
chodzi do klubu?
się nie tłumaczyć.
krzyczeć.
Co jest? No właśnie, jest poniedziałek.
Jest poniedziałek przecież.
Co ty w ogóle
Będziemy krzyczeć.
Co z tego?
gadasz?
A co ty myślisz, że w poniedziałki nie ma klubów otwartych?
Co ty w Warszawie nigdy nie byłeś?
Nie, nie ma. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. A my cóż, lecimy do jakiegoś najbliżej usadowionego fana.
Boję się.
Ja już dodaję relację na Instagrama.
Rozumiem, że to będzie pierwsza lepsza osoba i całkowicie nie będziemy wiedzieli, kto to jest.
Randomowa, nie wiadomo w ogóle, czy to jest psychol, czy coś ta... A, przecież zrób coś.
Witam, jeżeli ktoś chce nas przenocować, aktualnie znajdujemy się w środku Warszawy, e, tutaj na Starym Mieście, e, także pisać do mnie na Instagramie, a ja wybiorę jedną osobę, u której spędzimy noc.
Zastanów się, proszę, proszę cię, bo to nie jest chore, to jest niebezpieczne, wiesz o tym, że podejmujemy duże ryzyko.
Nie, nie jest niebezpieczne. Dobra, dodaję relację, dodaję relację.
Wolę spać na dworze.
Wiolka, może pójdziemy sobie razem gdzieś później.
No.
Zapraszam Państwa do oglądania.
<laughs> Wiolka, szczerze ci powiem, ja nie chcę nagrywać tego filmu.
A myślisz, że ja chcę?
Ale to jest marnowanie mojego czasu, to jest marnowanie w ogóle...
Moim zdaniem powinniśmy sobie I mojego? I bo ja się boję tam iść.
Yy... Ale to nie chodzi o to, jest tyle możliwości. On teraz gada z kimś, on się już z kimś dogaduje, nie wiadomo kto to jest, czy to będzie fajne, czy nie.
A, a Pacho idzie za nim, Pacho idzie za nim.
Co ja nie mam... No, no oczywiście, że idzie za nim. Co ja nie mam gdzie spać? Przepraszam bardzo, że ja muszę spać po ludziach i wchodzić do kogoś do domu?
I to jest chore.
Ale to nie o to chodzi.
Nie wiadomo w ogóle nawet do kogo idziemy.
Chodzi o to, żeby nagrać dobry film.
A skąd to wiesz, że...
Chodzi o to, żeby nagrać dobry film.
A gówno nie...
Mam ten film, czaisz to?
Skąd wiesz, że to nie jest fan podający się za fana? Znaczy, yy, psychol podający się
Dobra, słuchajcie,
<laughs> Wiola, ty gadasz
za fana.
Gadałeś?
mamy, mamy nocleg ogarnięty,
głupoty jak zawsze.
U kogo?
bardzo blisko stąd na Starym Mieście.
Chodź, chodź, idziemy.
Nawet nie musimy daleko iść, dojdziemy z buta, także...
Chodź.
E...
Dobra, to daj sobie z buta.
Wiolka, jak coś, jak coś to później pójdziemy.
A, a gdzie wyjdziecie?
No nieważne, słuchaj.
Nie, gdzie idziecie?
No nie, bo ja muszę porozmawiać z nią, ja muszę z nią porozmawiać.
Później przyjdziemy.
No chyba jesteście niepoważni.
Ja nie będę za nimi biegać. Oni mają, pod...
No właśnie zatrzymali się.
mają podpisaną umowę i mają się do tej umowy z...
Mają się zastosować po prostu do umowy, no.
No tak, no widzisz, co oni w ogóle odwalają? Macie podpisaną umowę! Umowę! Rozumiesz, Wiolka? Umowę macie podpisaną i macie się słuchać.
Jesteś wykorzystywaczem.
Nie jestem wykorzystywaczem,
Dobra.
I przepraszam bardzo, czy ty nam grozisz?
musimy nagrać daily.
To jest groźba?
To wywal nas.
Aha, nie, bo cię wywalimy, nie będziesz mógł już nagrywać.
Nie, nie, nie grożę.
No to są po prostu warunki
A ty nie będziesz miał ludzi.
Ale słuchaj, y, sprawa wygląda tak,
umowy, tak?
Ale ja nie chcę iść do obcego człowieka.
że ja nie chcę iść do obcego człowieka, do jakiegoś robala brudnego, śmierdzącego,
Śmierdzącego
Dajcie spokój, dziewczyna.
najgorszego syfiarza.
psychol jakiś.
Dobrze, dobrze, dziewczyna wydawała się bardzo miła.
No i co z tego, że dziewczyna, no to...
Jaka dziewczyna? I co, zaprosiła cię i powiedziała, że będzie fajnie?
Nie, nie, nie nabieraj się, nie słuchaj się go.
No tak. No ale ja nie wiem.
Co ty w ogóle mówisz?
Ale ja nie wiem, czy ja mogę mu zaufać.
Ale to jest jaka, jakaś psycholka, cokolwiek.
Ja nie wiem, kto to jest, Wiolka, ja nie wiem, co to są.
No to dobra, no to, ale nie sprawdzaj, bo będziesz żałował.
No zostawimy go samego?
Wiem, że, że chcesz iść do dziewczynki, chcesz iść, co?
A no niech se idzie. Zamknij się, no dredziarz.
Chcesz iść.
Nie, ja chcę po prostu... No...
No dobra, no to chodźmy.
Dobra, to idziemy.
Chodź, Wiola już zostałaś przegłosowana.
Jesteś obrzydliwy.
W sensie? Co masz na myśli?
To jest jakaś patologia.
Jaka patologia? Bez przesady.
Jak nie? Patologia. Oni teraz patologią.
Aha, a ty gdzie mieszkałaś? W rezydencji?
No nie mieszkałam na patologii, zacznijmy od tego.
Dobra, przestań, ale...
A ja, ja,
Nie mieszkam.
Cicho.
ja, ja mieszkałem jeszcze w gorszych warunkach. Tutaj jest pięknie w porównaniu do tego, kiedy, gdzie ja kiedyś mieszkałem.
No i jesteś patologią.
Aha, ja jestem patologią, tak? Bo kiedyś mieszkałem, to człowiek, jeżeli się urodzi w brzydkiej dzielnicy, to znaczy, że jest patologią, tak?
No nie jest przesady, no ale my jesteśmy na łodzi, ale my idziemy do kogoś, kogo nie.
Słuchaj, bez przesady, tak? Ale jednak jesteśmy w obcym miejscu.
Tak, właśnie jesteśmy w obcym miejscu, w obcym mieście.
O to chodzi, bo klatka nie...
W Szczecinie, no to w Szczecinie to jestem sama swoja, a tutaj to nie jest moje miasto. Tutaj nie wiadomo, tutaj, yy, tutaj są wszędzie non stop wypadki, jakieś przestępstwa, więcej niż w ogóle w Szczecinie.
Klatka no nie jest, nie jest taka zła, nie? Jesteśmy w centrum Warszawy, chcę ci przypomnieć.
Tu się wszystko może zdarzyć, a tu są ludzie jak...
Tutaj się może wydarzyć wszystko. W każdym razie, Wiolka, może nie będzie tak źle. Zamówimy może jakąś pizzę, napijemy się.
Pierwszy idziesz, pierwszy idziesz, pierwszy idziesz.
To tutaj?
Zobacz.
Pukać czy nie?
Nie.
No pukaj, nie, nie, wejdziesz od razu do środka.
Nie. Z nożem ci wyskoczy.
Nikt nie wyskoczy, dobra.
Dobra, zapukaj. Wiolka, nie przesadzaj, uspokój się.
Ja pierdolę się! Chodź, chodź, tu co ty stoisz? Chodź szybko, kurwa, chłopie! Chodź, chodź też, chodź, no chodź, co tak stoisz? Idź.
Dobra, nie, dobra, ja wejdę. Siema, hej.
Chodź, Wiola.
Cześć.
Ale jest...
No, dobra, nie...
Wiolka, no chodź! Wiolka, chodź.
Mega zajarana, że tu jesteście. Może mogę z wami zdjęcie?
Coś nas prawie pobudziłaś.
O, o Jezu.
Jesteś psychopatką?
Jesteś...
Eee, nie, no to, ja?
Nie, no czy no okej.
Ja w życiu! Co? Co? O co wam chodzi? Mogę z wami zdjęcie? Dobra, ja idę telefon, czekajcie, czekajcie.
Eee.
No jest trochę dziwna, no. No sam ci powiem.
Ale i całą noc mamy tu spędzić?
No tak, no.
E, przy, przy, przyniosłam telefon, przyniosłam telefon.
Yy...
Może już, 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 proszę.
Dobra, to zrobimy te zdjęcia i zaraz idziemy, tak? Yy, bo ogólnie...
Ale co, już idziecie?
Nie, zostajemy tutaj na noc. Nie, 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 zostajemy.
Znaczy, wiesz co?
Nie.
Ja ogólnie...
Ej, ale wiesz, o Boże, chyba nam coś wypadło, Kamuś.
Cała noc.
Nie, Wiolka, zostajemy na noc, nic tam nie wypadło.
O Jezu, tak, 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 Boże.
Ale tyś nawet nie... Dobra, nieważne. Nie, nie trafiłaś nawet.
O, mogę coś z tobą, z tobą? O Boże, Boże, Boże. Jezu, wstawię na Instagrama, ja pierdolę, ale super, Boże.
Kamerzysta.
Jezu, ale się jaram, Boże. O Jezu, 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 Jezu. O Boże, o Jezu. O,
Dobra, usiądź, usiądź, musisz ochłonąć, musisz ochłonąć.
Dobra, gdzie możemy usiąść?
Musisz ochłonąć,
Eee, tam jest siedzenie, widziałam, widzę.
O,
Gdzie była
Idziesz, Wiola.
Wszystko w porządku? I się wszystko dobrze z tobą dzieje? Czy...
Tak.
Tak, na pewno?
Oczywiście, że tak.
No dobra, wszystko fajnie, super, my mamy tutaj spędzić całą noc z tobą. E, może masz jakieś atrakcje dla nas zapewnione, w sensie...
Ja? Oczywiście, że tak. Chodź, chodź, chodź. Chodź, idziemy tam. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale nie, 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 nie o takiego typu atrakcje nam chodzi.
A, to może... To może się czegoś napijemy, co?
E, też raczej nie, chyba że coś
A co tam pijesz?
Ja?
lekkiego.
Drinka z wódką.
Dobra, nie było pytania.
A, okej, dobra.
Nie było pytania, okej.
Nie chcesz pić?
Drink, jak pijesz drinka, to...
To będziecie to... Jacy, jacy wy sztywni, Boże, w sensie, Jezu, kocham was, ale wiecie, no... Trochę, no tak nie.
No dobra, no to napijemy się czegoś, no, no.
Dobra, to ja wam coś przyniosę, chcecie?
Tylko nie mocno, no dobrze, dobrze, no, przynieś.
Ze mną mocno, spokojnie, coś spieź, sofcik jakiś, delikatnie. Proszę. Proszę.
Dobra, już.
No nie, co ty taki słaby?
Nie no, już.
No jeszcze, jeszcze, o, idealnie.
Ej, no ej. Ej, ja...
Ale co ty marudzisz? Kochany, pij. Na zdrówko.
Ale nie, no ja nie, ja nie będę tyle pić, ja mogę cię odlać, Wiolka. Ja nie, sorry, ja nie będę tyle pić.
Słucham?
No nie będę.
Gardzisz moją wódką?
Nie, nie gardzę twoją wódką, tylko po prostu nie jestem alkoholikiem, no.
Aha, to ty mnie nazywasz alkoholiczką?
Nie, ja nie nazywam ciebie alkoholiczką, tylko po prostu, no, no nie lubię aż tyle pić, źle się czuję po tym.
Aha, w takim razie chcesz, będziesz się źle czuł ze mną, tak? Bo ja się tyle napiłam, tak? Dyskryminujesz mnie?
Nie, właśnie chcę się, nie, nie, po prostu ja będę się lepiej czuć, jak mniej wypiję.
O to ci... Tak? Dobrze. W takim razie też nie będę pić.
Ale ja będę pić, tylko mniej po prostu.
Dobrze, też będę piła mniej.
Okej, no.
Proszę bardzo.
No i zepsułeś dziewczynie marzenia, z zepsułeś dziewczynie e, wieczór, e, dzie
Słuchaj, przynieś jeszcze dwie szklanki.
Tak, serio?
Przynieś.
zepsułeś dziewczynie wszystko.
Ale super, zajebiście w ogóle.
Przestań. Gdzie mnie zaprowadziłeś? No
Psycholu, nienawidzę cię,
Ale zostawcie
Odejdź, Wiolka, odejdź,
nienawidzę cię,
go, zostawcie.
idź, idź, ona idź, idź.
nienawidzę cię. O Boże, coś ci się po prostu...
Dzięki, to dawaj tą szklanę szybko, jedną, dawaj ją.
Tak, super! Przyniosłam jeszcze drugą wódkę, kochani.
Dobra. Żebyś się dobrze czuła, żebyś nie była tutaj sama z nami.
Zostań chwilę, zostań chwilę.
Weź zagadnij koleżankę, weź się trochę tutaj.
Piara jest nieźle pieprznięta.
Ona jest chora na głowę, stary.
Otwórz mi. Jesteś nienormalny. Gdzie ty mnie zaprowadziłeś? Mówiłam ci, mówiłam ci, co tu będzie, jak tu wejdziemy.
Dobra, Wiola, ale my nie wiedzieliśmy o...
Jakieś psychulki. Nie, nie wiedziałeś?
Dobra, będzie dobry film, będzie dobry film.
A ja to prze... Ale ja to przewidziałam.
Będzie dobry film.
Jak ona jest normalna, człowieku.
Będzie zajebisty film.
Idź sobie jeszcze z nią. Hmm, hmm, tak?
Nie, będzie zajebisty film.
Dosypię ci czegoś, nie wiadomo. To będzie zajebisty film, jak ci dosy... czegoś dosypię, tak?
Dobra, Wiolka, nie przesadzaj.
Weźmie jakiś ludzi, jakiś psycholi, jakiś ćpu. No wiesz, o co chodzi.
Dobra, nie przesadzasz.
Ja nie przesadzam.
Idź.
Dobra, Wiola.
Ale...
Zawsze przesada.
Wiesz, co jest nie tak z tą typiarą?
No ale z Wiolą też jest coś nie tak.
No w sumie tak.
Ej, słońce. Ej, a ty może chcesz pizzę, co? Jesteś głodna? Dzisiaj dostałam wypłatę, ten.
Ale, ale nie, ja, fajnie, że wypłatę dostałaś.
Ale co, jak to? Ale o co ci chodzi?
No nie, o nic mi nie chodzi. Zamów pizzę, jak jesteś głodna, to zjedz, tak.
Tak? A ty? Ja chcę dla ciebie ją zamówić.
E, no okej, dobra, zjem z tobą.
Tak?
Tak.
<laughs> Dobra, spoko.
Dobra.
<laughs>
Koleżanka sobie chyba za dużo pozwala.
Nie, nie, ogólnie to ten, to zamów pizzę, ja, ja, ja zjem z tobą tą pizzę, okej?
Spoko, już zamawiam.
Ej, ale nie musiałaś tej pizzy zamawiać, naprawdę, no. Bez przesady.
O, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Ja tu mam pizzę do dostarczenia, dziewięćdziesiąt jeden złotych się należy.
Ale to przepraszam, imprezka, proszę.
Nie, ja nie mogę, w pracy jestem.
Nie, no chodź, spoko, jaka praca, proszę cię, kochany. Co ty gadasz w ogóle?
Dobra, dziewięćdziesiąt jeden złotych się należy za tą pizzę.
Ale jakie dziewięćdziesiąt jeden złotych? No co ty gadasz w ogóle?
Ej, ale uważaj, bo, bo krzywdę zrobisz.
Ale co ty gadasz? Cicho!
No jest jakaś pierdolnięta, o co tutaj chodzi?
Ja?
A kto?
Zostań na imprezie, bawimy się.
Ja tu nie, ja poproszę tutaj moją należność za pizzę.
Masz, bawimy się.
Masakra, co to ma być w ogóle?
<laughs> Co to ma być?
Ja tutaj pizzę tylko dostarczam, proszę mi dać moją należność za jedzenie.
Jaka pizza? Impreza jest, bawimy się, człowieku!
Jak tu żadna muzyka nie leci, jaka impreza?
No to zaraz puścimy muzykę i będzie impreza.
Co za głupoty.
Ty nigdzie nie wychodzisz, rozumiesz?
Jo. Jo, pierdolę. Jakaś szurnięta jest.
Nigdzie! Siadaj! Jest impreza, rozumiesz?
Dobra.
No, grzeczny chłopczyk.
Musisz ochłonąć, musisz się uspokoić, tak, bo jak
Ja ochłonąć?
Idź do toalety!
będziesz tak...
O, idź sobie do toalety!
Tak?
Czemu ty jej każesz iść do toalety?
Ona wie dlaczego pewnie, wiesz o co chodzi. Idź do toalety.
Nie wiem.
A, idź, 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 idź dalej. Trzeba e, obowiązki spełnić.
Co tu się dzieje? Czemu z kamerą lata?
No bo nagrywa odcinek.
Na YouTube'a nagrywamy teraz film.
Ale kim wy jesteście? Jesteście jacyś popularni? Czy...
No na pewno Kamuś, na, na sto procent słyszałeś.
Kamerzysta.
Kamerzysta.
Nie, to nie wiem kto to jest. A ona jak się nazywa?
Wiola.
A jak masz jakiegoś Instagrama, żeby to jakoś sprawdzić, czy wy macie, jesteście popularni?
No. Zachowanka, podłoga.
No zobaczymy.
No dobra, okej, ale teraz co, ty, ty będziesz nas sprawdzał, czy co? Bo nie rozumiem.
Może kłamiecie, skąd mam wiedzieć?
Aha, kłamiemy, tak?
No.
E, no, nagrywamy odcinek, e, w każdym razie jesteś tu przypadkowo, nie?
Jak to przypadkowo?
No nie, no...
To ona mnie tutaj zamknęła, gdzie ona jest w ogóle?
Dlatego mówię, że jesteś przypadkowo.
No poszła sobie do toalety.
Zaraz wróci, spokojnie.
Zabawić się.
Faktycznie, dobra. A skąd wy jesteście w ogóle? Co wy tutaj robicie?
No, do przypadkowej osoby przyjechaliśmy na noc.
Przecież mamy noc u pana.
I tak wyszło, nie?
Aha i...
Także no my też jesteśmy tutaj przypadkiem.
I
Totalnie.
Tak samo jak ty.
uwięzieni przez ciebie.
A.
Nie, nie jesteśmy uwięzieni.
Jesteśmy uwięzieni przez niego, a ty jesteś uwięziony przez tą dziewczynę, do której my przyszliśmy przez niego.
Możemy... Może... Nie, my możemy wyjść w dowolnym momencie.
Czyli wszystko jest jego winą.
O, to super, bo ja też będę musiał wejść, bo do pracy będę musiał iść.
No to dobra, no to idź.
Dobra. Miło was poznać, ja stąd wychodzę. O Jezu, to znowu ona.
Nie, nie wychodzisz!
Nie.
Ej, ale uwaga na stół!
Zostajesz tu. Siadaj, spokojnie, już!
Spokojnie. Jezus,
Wysiadaj już! Zostajesz tu, rozumiesz?
To jakaś wariatka, weźcie ją ode mnie.
Ja jestem wariatką?
A kto?
A kto to mówi?
Ja jestem dostawcą pizzy tutaj.
<laughs> Mówisz, że jesteś dostawcą pizzy.
Tak.
To zajebista fucha.
Lepsze to niż być szurniętą.
Ja jestem szurnięta! Ja jestem szurnięta! Ja jestem szurnięta!
Ale słuchaj, bo on cię zaraz może zgłosić, tak?
Nie?
E, nie bij go tylko. Możesz na niego krzyczeć, ale nie bij go, bo on jest, on jest przypadkowo tutaj i uszanuj to, że jeszcze tu siedzi i go nie bij.
Ale ja jestem spokojna. Ja bym go pobiła.
Zaraz mu po prostu wyjaśnimy, że po prostu, żeby już tak nie mówił, dobrze?
O, okej, dobrze, dziękuję.
My wytłuma- wytłumaczymy mu, tak?
Dziękuję. Dobrze.
Spokojnie, wytłumaczymy mu. Nie trzeba używać y, przemocy, bo on tu jest y, przez przypadek.
Ja nie wiem, co tutaj się dzieje w ogóle.
Ty, ty to cicho tam. No dobra, okej, dziękuję wam.
Dobra, to w sumie jak z tego jest taka kasa, to ja pieprzę tą robotę. Tutaj widzę, że taka ładna dziewczyna, to wy musicie dobrą kasę z tego robić, więc musicie to jakoś opłacać w takim razie.
No nie jest najgorsze.
To,
Fajna robota, mówię ci, super praca, mówię ci, to jest przyszłość.
Nie jest zła. Fajnie się dredziarz bawisz?
A ty się fajnie bawisz? Fajnie się bawisz?
No, jakoś nawet nie. A może... Yy, możemy już iść?
A może pójdziemy, Wiola?
Coś zjeść, dredziarz? Co sądzisz?
Pójdziemy razem do sklepu?
Tak.
Tak?
No może się przewietrzymy. To by był bardzo dobry pomysł. Może się przewietrzymy, e, bo jest tu tak duszno.
Ale, ale, ale jak to?
No. Tak tłoczno,
Wiola, chodź.
No, no tak tłoczno, duszno.
duszno po prostu.
Może przejdziemy się na miasto.
to może jakieś Instastory byśmy nagrali, to ja bym sobie fejmu nabił dzięki temu.
E, wiesz co, słuchaj, bo ja zapomniałam, e, bo ja bym musiała pierw zadzwonić do menedżera, czy ja mogę mieć pozwolenie w ogóle, bo ja tak nie mogę sobie wstać, wiesz o co chodzi, nie?
E, a to może później, może później.
Dobra.
Tak, jest jeszcze nad nami jest jeszcze jedna osoba, która musi decydować.
Wiesz, ten główny nasz menadżer nas... No właśnie i wiesz co, muszę, jak skontaktuję się zaraz z nim i ja ci powiem, jaka będzie odpowiedź, dobrze?
Super.
Dobra, chodźmy na miasto, się przejdziemy, bo tak tutaj sztywno trochę, nie?
Sztywno, tam będzie jakaś muzyczka, cokolwiek.
Chodź, chodźcie na miasto.
Ja wychodzę, ja już nie dam rady.
Dobra, to może my zostaniemy, nagramy te Instastory tutaj,
Ej, ale spokojnie, tak?
Nie, może lepiej nie.
poczekamy.
Wyjdziemy, zaraz wrócimy.
Tak, tak, poznamy się. No, myślę, że to dobry pomysł.
Kamuś, zrób coś.
No dobra, no to przecież nic się nie stanie wielka, no.
Ale co, ale ja chcę woleć z nimi.
No, bez przesady.
Z wami.
Nie zamykaj tych drzwi, po co ty drzwi zamykasz?
Dobra, daj spokój. No dobra, no to cho- chodźcie po prostu.
Zaraz wrócimy, poczekasz chwilę.
Dredziarz.
Poczekaj, nic się nie stanie, co ty gadasz w ogóle, już przesadza też, też już ma jakieś urodziny.
Chodź.
Nic się chyba nie stanie.
A co macie?
Co to było?
Nie, no bez przesady.
Ej, to jest chore. Jeszcze Wiolka została sama. To jest nienormalne, ja nie wiem, co, co tu się dzieje.
Z jakimś dostawcą pizzy w ogóle?
Dostawca pizzy? Co to jest za dostawca pizzy?
Dziewczyny, dziewczyny, chodźcie ze mną, impreza!
Ale jest poniedziałek, nie idziemy na żadną imprezę.
Ale jak? Ale jaki
Ale
Ej, ale
poniedziałek? Ale
odczep się!
co ty robisz? Czemu szarpiesz ludzi restauracji?
zostaw, co?
Szarpiesz...
Jakie szar... Jakie szarpie?
Nie szarpiesz. Ja przepraszam bardzo, ale ja nie wiem, co tutaj się dzieje.
Nie, no.
Ale zostaw nas, nie usłyszałaś?
Ona jest dzisiaj nie w stanie.
Ale co ja jestem w ogóle ja nie?
Kamerzysta, weź coś zrób.
Co ja mam zrobić?
No nie wiem, ja...
O kurde.
Co tutaj się dzieje? To jest jakaś porażka.
A to możemy jednak pójdziemy na tę imprezę.
No właśnie, chodźcie, chodźcie.
Ale że co?
O co chodzi?
No w sumie możemy iść.
O, no to super.
A, aha. Dobra.
Ja nie wiem, co to kamerzysta, co tutaj się dzieje.
Pa, przyjaciółki, pa! Ty pa jak się cieszą, pa jak się cieszą.
Nie słyszę?
Ej, stary, to jest chore, nie?
Nagle przyjaciółki się zrobiły teraz.
To jest chore. Nie
To jest...
Czyli, że co, że zoba zobaczyli o co chodzi,
wiem, idziemy stąd? Idziemy stąd?
Czyli...
skumali fakty i jeszcze ty przy, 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 przyszłeś, przyszedłeś ty i skojarzyli się
Aha, że, że my jesteśmy popularni, tak?
Patrz, czekają na nas jeszcze, czekają na nas.
fakty i teraz na nas czekają. A teraz to już na nas czekają. Ale ten fame jest obrzydliwy. Obrzydliwy jest ten fame.
Boże święty, to serio jesteś ty? Ty nagrywałeś z Kruszwilem?
W sensie? No tak, no.
Jezu, kocham cię oglądać na YouTubie, naprawdę jesteś sto razy lepszy niż Friz.
Serio, masz tak zajebiste filmy.
Okej, ale... Takie, takie trochę dziwne jesteście, w sensie... Wszystko okej?
Chodź, kamerzysta! Musimy wracać!
No nie wiem, no. Wiolka dzwoni, przepraszam was na chwilę.
Musimy wrócić.
Halo?
Kto dzwoni?
Kto cię zaczął dotykać? Kto?
Gdzie ty jesteś? Dalej tam... Mówiłem ci, że mamy iść, wracamy. Co ci przed chwilą powiedziałem, przed sekundą? Co ci powiedziałem przed chwilą?
Dobra.
Co przed chwilą powiedziałem?
Dobra, chodźcie, wracamy tam.
Ty jesteś nienormalny? Nie płacz, Wiola, już nie płacz, okej? Możesz nie płakać już.
Zostawiłeś mnie tu.
Przepraszam, no nie
Ale nie, nie wiedzieliśmy.
Mówiłam ci, żebyś mnie nie zostawiał, był nienormalny.
spodziewałem się, że aż tak. Przepraszam.
Zaczął mi ściągać koszulkę.
Co?
Dobra, może zamknijcie drzwi, co?
Zagroziłam, uderzyłam go i zagroziłam mu.
Dobra, już, już.
Dobra, nie nagrywaj tego, stary.
Ja nie chcę już pić.
Ja też nie chcę do domu.
Ja nie chcę już pić, zaraz będziemy wracać. Ja... ja po prostu... Dobra, Wiolka, wychodzimy, tak? Chodź.
Nie.
No wychodzimy stąd, chodź.
Gdzie?
E, jak chcesz, możesz zostać, czy nie wiem.
Ja chcę wziąć rzeczy, ja chcę stąd wyjść.
Dobra, on później weźmie rzeczy, wychodzimy stąd.
Weźmiesz moje rzeczy?
Idź mi stąd kamerą, nie nagrywaj mnie. Przestań.
Chodź, chodź.
Co, zostaniesz tutaj?
Nie chcę zostanie.
Idzie.
Nie, nie, idźcie się przewietrzyć, przepogadać.
Co?
Ile ty pijesz?
No, tylko troszkę się napiłam.
A, wszystko dobrze?
Tylko troszkę.
Wszystko okej z tobą?
Tak, tak, zero, jest godzina zero jeden, zerujemy zero siedem.
Eee, dobra, kamerzysta! Stary, ewakuujemy się stąd, idziemy stąd.
Co jest? Czemu?
Za grubo się dzieje, nie?
Dlaczego niby?
Nieważne, nieważne, po prostu musimy...
Może chciałbyś się jeszcze z nami napić?
W sensie?
No, drink ci zrobimy.
Nie, dziękuję, ja nie piję. W sensie nie chcę pić, nie.
Na pewno? Na pewno.
Ale w sensie, nie.
Co ty robisz?
Zrobimy ci te drinki. No bo pijesz się z nami, będzie fajnie.
Yy, nie no, raczej, raczej, raczej nie.
Tak, tak, idźcie mu zrobić drinka, kamerzysta jest łatwiejszy po alkoholu. Idźcie, idźcie. Do kuchni tam zróbcie drinka.
Co ty gadasz, stary?
Stary, e, to była podpucha, niech sobie wyjdą robić ci drinki, a my w tym czasie uciekniemy. Chodź szybko, wychodzimy.
Dobra, wychodzimy stąd.
Wychodzimy, wychodzimy. Dobra, chodź, chodź, chodź. Do, wychodzimy, wychodzimy. Wyjdźcie. Idziemy stąd. Uciekaj, uciekaj.
Dobra, powiem ci, stary, że to był strasznie głupi pomysł.
Mm, idziemy poszukać Wiolki, dredziarza i, i wracamy.
W sensie, nie sądziłem... Znaczy, mogło to się skończyć zupełnie inaczej. Mógł ten film się w ogóle totalnie inaczej skończyć. W sensie...
Nie wiem, to było chore. To, co tam widziałem, to się przez całe życie tak nie nienawidziałem tego, takich rzeczy, takich akcji.
Wydaje mi się... Dobra, yy, przepraszam was, widzowie, że musieliście coś takiego oglądać. No cóż, wieczór jak wieczór. U nas na kanale chyba normalne. Mam nadzieję, że przydarzają nam się przypieprzone akcje, także widzimy się już jutro o piętnastej.
Dziękujemy za oglądanie.